Kurwa, za, za, du- za wysoki pułap.
Nie dźwignę tego.
Masz za, masz za moc, za, za dużą prędkość chyba. O, dobrze, dobrze. Ale spadniesz z tego, z górki.
O, o, ty? No.
O!
No. Ty, będzie dobrze, będzie idealnie będzie.
O!
Zobacz.
Pięknie.
Co? Jak ty żeś to...
Pięknie, Żakman.
Jak ty żeś to zrobił? Ale hamuj go, kurwa.
Wiedź... Nie, nie, wjedź tutaj, wjedź tutaj, w ten. Tutaj przy, przy domku postaw, przy domku zaparkuj.
Tylko pamiętaj, że on później do tyłu nie może jechać.
O kurwa.
To go ciężarówką go przepchamy. Wjedź tutaj, tak żeby ładnie obok, do...
Nie mam już prosto.
obok domku stał. Tu, ja, ja, ja cię tu kieruję, tu.
Nie przepchamy go. Źle, nie, tu nie.
Dobrze.
Ale i teraz daj od razu
Wykręć. Dobra, i tu może już stanąć, tu może już stanąć.
Będzie git.